Co przyniósł rok dwa tysiące dwudziesty trzeci w przemyśle motoryzacyjnym?
Znaczy z perspektywy naszej firmy produkującej bramy szybkobieżne był to bardzo ciekawy rok, bardzo wymagający dla nas rok, ponieważ e, współpracujemy z, właściwie z każdym klientem w każdej dziedzinie przemysłu, ale branża motoryzacyjna jest dla nas najbardziej e, rozwojowa, ciekawa. E, No i tak, mieliśmy bardzo dużo fajnych realizacji wymagających. Wspomagaliśmy naszych klientów zarówno przy budowie nowych zakładów, jak i rozbudowie obecnych zakładów, jak również e, obecnie od pewnego czasu, pół roku, roku, intensywnie bardzo współpracujemy w gałęziach rozwoju jakby automatyzacji produkcji przez zastosowanie naszych, naszych produktów u nich.
Okay. Jakie są Państwa wizje czy też e, plany na przyszły rok?
A czy już wiemy, że na pewno ten przyszły rok będzie również bardzo wymagający. Jest związane to z tym, że mm, współpracujemy przy projekcie budowlanym mm, dużego zakładu produkcji aut dostawczych. Dodatkowo, znaczy współpracujemy w takim, na takiej zasadzie, że współpracujemy z biurem projektowym, dobieramy nasze produkty pod względem y, oszczędności energii, ponieważ dbamy o to, aby wymiana powietrza pomiędzy halą a, a zewnętrznymi warunkami była jak najkrótsza, jak również stosujemy produkty o bardzo obniżonym współczynniku przenikalności termicznej, a co w dzisiejszych czasach wiemy jest bardzo, bardzo popularne, tak, żeby obniżyć koszt przede wszystkim energii. No i dodatkowo, tak jak wspomniałem wcześniej, też staramy się współpracować w zakresie nie tylko budowy nowych zakładów i rozwijania obecnej kubatury obiektów, jak również w rozwijaniu, polepszaniu jakby procesów optymalizacji produkcji poprzez zastosowanie bram maszynowych.
I co przynosi Państwu uczestnictwo właśnie w forum, e, fo, mo, forum Mo-, co przynosi Państwu uczestnictwo w Forum MotoSolutions?
Znaczy, dla mnie przynosi przede wszystkim bardzo dużo wiedzy, ponieważ są bardzo fajni goście, bardzo ciekawe case study. No oni wiedzą najlepiej, wiedzą dyrektorzy zakładów, menadżerowie wiedzą doskonale, co się u nich dzieje. Każdy zakład jest inny i dla nas jest to bardzo duża dawka wiedzy. Dzięki temu wiemy, jak przygotować się do rozmów u innych naszych na przykład klientów, co możemy zastosować i przede wszystkim nie to, co my chcemy, tylko co klienci faktycznie potrzebują od nas. I dzięki temu możemy, możemy właśnie poznać ich, ich potrzeby i dostarczyć najlepszy produkt. No i przede wszystkim fajni, ciekawi ludzie, zacieśniamy obecne znajomości, no i poszerzamy nasze nowe znajomości o grono następnych klientów.
I czy przemysł motoryzacyjny jest gotowy w ogóle na zmiany? Jak e, Pan w ogóle ocenia z perspektywy Państwa firmy właśnie to?
Znaczy, tak jak widzę po klientach z branży automotive, oni już od dłuższego czasu wprowadzają zmiany, aby dostosować się do, ciąg-, do ciągłych zmian na, na rynku. Chodzi głównie o, oczywiście o, myślę o samochodach elektrycznych, o producentach baterii. Wydaje mi się, że są przygotowani, ponieważ cały czas wprowadzają te zmiany już od dłuższego czasu i myślę, że idzie to w dobrym kierunku dla naszych klientów.